Adrian, jaki procent Twojego majątku to nieruchomości?
To jest około 50%.
A drugie 50%?
Biznesy, firmy i inne aktywa płynne.
Okej, brzmi interesująco. A wracając do nieruchomości, od jak dawna inwestujesz w nieruchomości?
To jest gdzieś około 15 lat.
Okej, dzisiaj poprosiłem Cię, żebyś przygotował takie trzy korzyści, jakie możemy odnieść z inwestowania w nieruchomości, ale zanim do nich przejdziemy, to od razu chcę wprost powiedzieć. Jako mentorzy dla biznesu zaczynamy comiesięczne spotkania z ekspertem. Pierwsze spotkanie będzie z Adrianem i informacje o tym spotkaniu, o tym, będzie ono to dotyczyło oczywiście tematu nieruchomości, znajdziesz pod tym nagraniem. Tam dowiesz się więcej. Natomiast Adrian, powiedz, jakie trzy korzyści możemy odnieść z inwestowania w nieruchomości, ale chodzi mi o takie, w których Ty możesz poprzeć, tak, ja to zrobiłem i odniosłem korzyść.
No, nieruchomość może być na przykład dla nas dźwignią finansową, to znaczy możemy ją kupić tanio, troszeczkę ją podrasować w cudzysłowie i sprzedać drożej, czyli zarobić na tym bezpośrednio. Nieruchomość może być dla nas
Okej, zostańmy przy tym pierwszym. Ty osobiście ile razy inwestowałeś właśnie w tak zwane flipy, czyli kupowałeś, remontowałeś i sprzedawałeś?
no, bezpośrednio, jako ja, moja osoba, to nie jestem w to bezpośrednio zaangażowany, natomiast cały czas to robimy jako jedna z moich spółek.
Mhm.
Więc cały czas działamy w tym kierunku, natomiast tak bezpośrednio raz czy dwa razy zdarzyło mi się kupić bardzo tanio i nie wiem, podzielić nieruchomość i zarobić na tym dość spore pieniądze.
Mhm. Dość spore pieniądze, to o jakiego rzędu pieniądzach mówimy?
No strzelam, kupiliśmy nieruchomość za około 100 tysięcy, a sprzedaliśmy w ciągu tam kilku miesięcy za kwotę około 300 tysięcy.
Wow.
Więc zarobiliśmy 200 tysięcy, powiedzmy na przeciągu roku.
Mhm. Okej. To jest przychód, no bo tam rozumiemy, że też były jakieś koszty, tak?
Koszty były, tak, oczywiście.
I to szczegóły będą o tym, będą na szkoleniu i też to szkolenie jest tak pomyślane, żebyś mógł być aktywny, zadawać pytania, dopytywać właśnie o te szczegóły, bo często właśnie w tych niuansach tkwi rentowność lub jej brak. Dobra, drugi przykład.
No nieruchomość, które z reguły, nieruchomości, które wykorzystujemy dla siebie, są pasywem, ponieważ no, kosztują nas, ale mało kto wie i mało kto sobie zdaje sprawę, że jeżeli taka nieruchomość jest sensownie użyta jako zabezpieczenie hipoteczne, na przykład kredytu w biznesie, to staje się aktywem. Zaczyna zarabiać, bo odzyskujemy jakby pieniądze, które są zamrożone w domu, w którym mieszkamy, i używamy ich po to, żeby rozwinąć swój biznes. Ja wiem, że większość ludzi tutaj dostaje w tej chwili gęsiej skórki, jak można w ten sposób postąpić, ale no, biznes rządzi się swoimi prawami, wymaga kapitału, w związku z tym wymaga też ryzyka. Więc nieruchomość z pasywa stanie się aktywem, jeżeli wiemy, w jaki sposób ją wykorzystać.
Okej, a czy jesteśmy w stanie jakoś tą nieruchomość ochronić, kiedy bierzemy pod nią kredyt i inwestujemy w biznes?
Tu jest no, ciężka sprawa, należałoby to no, przedyskutować być może z jakimś ubezpieczycielem, jakoś sensownie to ubezpieczyć, czy kredyt ubezpieczyć, natomiast no samo z definicji, wystawiając pewną nieruchomość jako zabezpieczenie hipoteczne, no ryzykujemy, tak? W momencie, kiedy byśmy nie spłacili kredytu, kiedy by nam się biznes posypał, no to ryzykujemy tym, że ta nieruchomość zostanie nam zabrana. Ale nawet gdybyśmy nie dali tego jako zastaw hipoteczny, to musimy sobie zdawać sprawę z jednej rzeczy, że jako właściciel nieruchomości, biorąc kredyt w banku, w momencie, kiedy nie spłacamy tego kredytu, a bank zaczyna windykację, no to tak czy owak, jeżeli jesteśmy posiadaczem jakiejkolwiek nieruchomości, to bank zacznie od tego, że będzie próbował zająć nam tą nieruchomość. W związku z tym jest to składnik naszego majątku i firma windykująca będzie zaczynała od tych aktywów czy od tych rzeczy, które mamy, będzie zaczynała windykację od tych najłatwiej zbywalnych. I prędzej czy później, jeżeli zabraknie, nie wiem, środków na koncie, jeżeli zabraknie takich płynnych aktywów, to i tak nieruchomość się znajdzie gdzieś w następnej kolejności jako środek, gdzie bank będzie próbował się zaspokoić finansowo. Więc tak czy owak,
Dobrze, dzięki za to pytanie. To pytanie, to dla wszystkich, którzy nas słuchają, zaskoczyło Adriana, bo nie uzgadnialiśmy, że o to będę pytał, ale zadałem to pytanie z dwóch powodów, właściwie z jednego, a dwa powody wyszły, żeby pokazać, że Adrian nie jest typem człowieka, który będzie ci obiecywał złote góry i powiedział, tak, oczywiście można ochronić, to tylko dobre ubezpieczenie. Nie, to jest człowiek, który jest realistą i to cenię i potrafi pokazać, no nie, no to jest ryzyko, które musisz podjąć, a z drugiej strony, czego się nie spodziewałem, że pokażę jakiś właśnie o tym komorniku, też jest człowiekiem, który ma szeroką wiedzę biznesową. Ja wiem, że na rynku jest dużo szkoleń o nieruchomości, natomiast to jest takie nie tyle może szkolenie, co spotkanie z ekspertem, który inwestuje w nieruchomości, który podzieli się swoją wiedzą, ale który też szczerze odpowie Ci na pytania, które masz, ponieważ my nic nie będziemy Ci dosprzedawać, więc jakby możesz czuć się bezpiecznym i uzyskać dużo wartościowej wiedzy. Dobrze, i trzeci powód?
Ja to nazwałem, że nieruchomość może być urządzeniem akumulacyjnym. Urządzenie akumulacyjne, jakkolwiek byśmy do niego nie podeszli, to jest urządzenie, do którego przez jakiś czas ładuje się, które się jakiś czas ładuje w jakikolwiek sposób, na przykład akumulator, sama nazwa wskazuje, że to jest rodzaj urządzenia akumulacyjnego. Możemy na przykład ładować ciepło w zbiornik akumulacyjny, czyli ogrzewać wodę w jakimś dużym zbiorniku po to, żeby potem powoli, on jest dobrze zaizolowany, zabezpieczony, więc tam woda tam wolno stygnie i możemy przez wiele godzin jeszcze ogrzewać mieszkanie tą wodą w momencie, kiedy piec już nie pracuje, tak? Są jeszcze inne typy. Jak ktoś poczyta na temat elektrowni Żar, na górze Żar, no to tam też jest wykorzystywane takie urządzenie akumulacyjne, ale to już nie chciałbym się zagłębiać w szczegóły.
Powiedz, jak nieruchomość, w jaki sposób właśnie nieruchomość może być.
Natomiast nieruchomość. No jeżeli w ciągu swojego życia biznesowo-zawodowego zdobędziemy czy zakupimy dostateczną ilość nieruchomości, albo zakupimy jedną nieruchomość, ale ona jest dostatecznie duża. Ja mam nieruchomość, którą jakby skończyłem pracę nad nią niedawno, kilka lat temu. Ona jest warta kilka milionów złotych, jedna duża nieruchomość przemysłowa i ona mi generuje kilkadziesiąt tysięcy złotych dochodu. W związku z tym, ponieważ jak widać na obrazku, za jakiś czas będę się wybierał już na zasłużoną emeryturę, czyli mój piec przestanie ogrzewać, czyli moje takie bezpośrednie starania, moje bezpośrednie działania przestaną być może być tak aktywne, ale będę miał ten zbiornik z ciepłą wodą, która będzie zasilał i ogrzewał mój dom wtedy, kiedy moja aktywność spadnie. No i to jest ogromna zaleta nieruchomości, które same w sobie właśnie są takim zbiornikiem akumulacyjnym, takim urządzeniem, gdzie wartość jest przechowywana i można ją potem powoli, powoli odbierać sobie.
Okej, dzięki. To są trzy przykłady, którymi się podzieliłeś. To spotkanie będzie wyglądało tak, że jeżeli się zapiszesz, zapłacisz za nie, czyli zainwestujesz swoje pieniądze i swój czas, to będzie spotkanie online. Adrian będzie mówił i też będziesz mógł zadawać pytania. Mamy tak przewidziane, że będą dwie sesje, ale jeżeli pytań będzie więcej, zainteresowanie będzie, jesteśmy w stanie jeszcze o godzinę to spotkanie przedłużyć. Adrian, powiedz o wszystkim to w ofercie, zobaczy każdy, kto jest zainteresowany, ale jakie korzyści odniesie człowiek, który przyjdzie na to spotkanie?
Ja mogę przykładowe tylko korzyści. Nauczysz się na przykład, jak wykorzystywać nieruchomość jako koszty, legalne koszty w biznesie. Jak legalnie za pomocą nieruchomości wyciągać kapitał ze swojej spółki, która jak wiadomo, no spółki prawa handlowego mają, jest tutaj problem z wyciągnięciem większego kapitału. Jak efektywnie zabezpieczyć swoją przyszłość za pomocą nieruchomości. A wszystko to będzie okraszone dozą takiego zdrowego rozsądku i takiego zdrowego pesymizmu. Dlatego, że bycie w tej dziedzinie takim zbytnim optymistą prowadzi często na manowce.
No i myślę, że z tego powodu też warto przyjść na to szkolenie, ponieważ tam dowiesz się też, kiedy nie warto inwestować w nieruchomości, tak? Więc na dole masz link, w linku masz ofertę, a na tej samej stronie, na której jest oferta, jest mnóstwo wywiadów z Adrianem, informacji o nim możesz sobie posłuchać. Tak naprawdę zobacz, czy to szkolenie jest dla każdego? Na pewno nie. Czy jest dla Ciebie? Zobacz na naszą stronę i sam zdecyduj. Dzięki, Adrian, za podzielenie się.
Dziękuję.